Cześć, ja jestem Łukasz i w tym filmie opowiem Wam o 10 powodach, dlaczego warto zostać programistą. Takie oczywistości jak wysokie zarobki zostawiam na koniec, ponieważ jest wiele innych powodów, o których rzadziej się mówi w kontekście pracy jako programista. Zaczynamy. Dla mnie najistotniejszym powodem, najistotniejszą zaletą, jeżeli chodzi o pracę jako programista, to jest atmosfera w pracy. A atmosfera, wiadomo, budowana jest przez ludzi. Mamy w IT, tak szerzej mówiąc, do czynienia z tak inteligentnymi bestiami. Jakby nie będę tutaj kategoryzował, że nie wiem, to jest kwestia często lepszego wykształcenia, bo ludzie bardzo często wcale nie mają ukończonych studiów, są świetnymi ludźmi. Ludzie się interesują tak szerokim zakresem różnych rzeczy, że to czasem jest nie do wyobrażenia, jak różni potrafią być ludzie. Jest taki stereotyp programisty geeka, ale bardzo często on jest błędny, bo są ludzie, którzy są, powiedzmy sobie, takimi rzemieślnikami. Oni przychodzą do pracy, robią to, co mają do zrobienia, wychodzą, to, co zrobili, zrobili świetnie, ale po pracy zajmują się zupełnie innymi rzeczami, mają rodziny, mają swoje hobby, zainteresowania, sporty, sztuka, aż ciężko mi czasami wymienić, jak skrajnymi rzeczami potrafią zainteresować się ludzie z IT. Ludzie w IT również są bardzo pomocni. Jest szereg forów, jak nie wiem, Stack Overflow, ale też różne mniejsze grupy, gdzie ludzie pomagają sobie, często bezinteresownie. Ludzie tworzą projekty open source z pasji, aby potem je opublikować i żeby inni też mogli z nich korzystać. To pewnie też zależy od firmy. Ja akurat nigdy nie miałem takiego przypadku, że w firmie był jakiś wyścig szczurów. Ludzie są ambitni, ale w taki pozytywny sposób. Też nikt nigdy nie odmówił mi pomocy, nawet jeżeli nie pracował przy tym samym projekcie, także teoretycznie nie miał żadnego interesu w tym, aby mi pomagać, a z pewnością taka osoba sama miała szereg tasków do zrobienia, szereg zobowiązań i mało czasu. Kolejnym powodem, który bardzo sobie cenię, jest fakt, że projekty IT są bardzo zróżnicowane. Z zewnątrz może się wydawać, że jakby programiści zawsze robią to samo, czyli sobie klepią w komputer, ale tak naprawdę projekty, nad którymi pracujemy, są skrajnie różne. Są z tak wielu domen, pracujemy dla tak wielu różnych biznesów, że w zależności od firmy, w zależności od tego, dla kogo pracujemy, to Nasze projekty mogą być bardziej albo mniej ciekawe, ale już sam fakt, że jest takie zróżnicowanie i też ponieważ jest duże zapotrzebowanie na programistów na rynku, możemy wybierać pomiędzy wieloma branżami, dla których chcemy pracować. Ja mam to szczęście, że pracuję w technologii Qt, która jest powszechnie stosowana zarówno w takim sektorze, nazwijmy go finansowym, w sektorach wojskowym, po części w bankowym, bardzo dużo oprogramowania tworzonego jest dla sektora automotive, dla branży medycznej. Jakby to wszystko sprawia, że nie ma nudy tak naprawdę. A jeżeli masz to szczęście i programujesz w takie technologie jak ja, to już w ogóle jest super, bo wyobrażam sobie, że niektóre, tutaj no offense, niektóre technologie mogą być częściej wybierane w branżach typu bankowość, które potrafią być, no może nawet nie, że monotonne, ale tam często są projekty typu lifelong, to znaczy one były, są i trzeba je utrzymywać, otrzymuje się kod, który istnieje i się go rozwija, co nie jest tak ekscytujące jak tworzenie oprogramowania od nowa, ale jakby mamy wybór jako programista i jakby utrzymanie, zmiana architektury to też jest super rzecz do zrobienia. Nie bez znaczenia jest fakt, że czasami potrafimy natknąć się na produkty, które sami tworzyliśmy, jak jakieś aplikacje, jak jakieś inne produkty. I to jest bardzo satysfakcjonujące, gdy widzisz, że coś, co ty robiłeś, jest potem wykorzystywane przy realnych zastosowaniach. Tutaj szybka anegdotka. Kiedyś jeden zespół w mojej firmie pracował nad oprogramowaniem do krajalnicy, do mięs i serów, a potem idziesz do sklepu i widzisz tą krajalnicę. To jest naprawdę super uczucie, mimo że to brzmi tak banalnie, bo krajalnica do mięsa, prawda? Trzecim powodem jest fakt, że jakby nasza branża IT zyskuje na takim ogólnoświatowym trendzie digitalizacji wszystkiego, przenoszenia wszystkiego do internetu. Jakby mamy bardzo dużo nowych urządzeń, które wykorzystują sieć, wykorzystują różnego rodzaju połączenia, je trzeba zaprogramować. Pracy dla nas nigdy nie zabraknie i jakby jesteśmy elementem, no, być może to będzie brzmieć trochę patetycznie, ale jesteśmy elementem przyszłości, bo nad wszystkimi tymi projektami przyszłości dla SpaceXa pracujemy my jako programiści. Nawet jeżeli pracujesz nad trochę nudniejszym projektem, to i tak jesteś częścią zmieniającego się świata.
Kurde, to zabrzmiało jeszcze bardziej patetycznie, ale trudno. Z poprzedniego punktu możemy bardzo płynnie przejść do kolejnego powodu, dla którego warto pracować jako programista. Tym powodem jest stabilność pracy, stabilność zatrudnienia, pewność zatrudnienia. Wydaje mi się, że o ile się nie narozrabia, to bardzo ciężko stracić pracę. Pracodawca chce cię utrzymać. No, czasami w jakichś mniejszych firmach, typu jakieś tam rodzinne software house'y, zdarzają się przestoje w projektach, gdzie w takiej sytuacji możesz stracić pracę nie ze swojej winy, ale w większości przypadków, w większości firm tak nie jest. Firma chce cię zatrzymać, robi naprawdę bardzo często bardzo wiele, aby tak było. Jest masa ofert pracy jako programista. Tworzy się bardzo dużo nowego oprogramowania dla wszystkich nowych branż, które powstają. Oprogramowanie jest wykorzystywane, by ułatwić nam życie, ale całe to oprogramowanie, które zostało już raz napisane i jest wykorzystywane w wszelkiego rodzaju produktach, w wszelkiego rodzaju systemach, trzeba utrzymywać. Także jakby jako programista możesz być przez wiele, wiele, wiele lat pewny swojej pracy. Programistę jest też bardzo trudno zastąpić innym programistą, ponieważ ludzie, którzy pracują na swoim stanowisku przez x lat, uczą się narzędzi, uczą się workflow danej firmy. No i to wszystko sprawia, że bardzo trudno jest zastąpić w istniejącym projekcie jednego programistę innym. Tutaj pozwolę sobie na małą anegdotkę, bo mam takiego znajomego, który pracował, w dalszym ciągu pracuje dla jednej firmy przez 10 lat, tworzył jakby całą firmę od początku, od momentu jej rozpoczęcia i on jest tak ważny dla tej firmy, wszystkie jej produkty opierają się na systemie, na architekturze, którą on stworzył, na aplikacjach, które on wdrażał, że ta firma ma wykupione ubezpieczenia na wypadek, gdyby coś mu się stało lub na wypadek, gdyby postanowił zmienić pracę. I oni naprawdę robią bardzo wiele, aby go zatrzymać. Kolejnym powodem, chyba już piątym, jest fakt, że w tej pracy cały czas się rozwijasz. Nie dość, że cały czas uczysz się nowych rzeczy, to jeszcze bardzo często jest ci za to płacone. To znaczy robisz to w ramach swojej pracy, no bo nie tylko uczysz się jakby pracując nad projektem, ale bardzo często w ramach jakiegoś rodzaju benefitów możesz część swojej pracy poświęcić na naukę, dostajesz różnego rodzaju materiały typu kursy, typu szkolenia, typu uczestnictwo w konferencjach od swojego pracodawcy. Po części po to, aby cię zatrzymać na dłużej, po części po to, abyś rozwijał swoje kompetencje i żeby on miał lepszego pracownika, ale no, fakty są takie, że cały czas się rozwijasz, cały czas jesteś lepszy, no i to sprawia, że jesteś bardziej konkurencyjny na rynku pracy. Kwestia, o której teraz powiem, bardzo często zależy od firmy, w której pracujemy, ale praca jako programista tak naprawdę pozwala na rozwój też w innych kierunkach, typu menadżerstwo, typu biznes. I bardzo często pracodawcy oferują możliwość awansów, rozwoju właśnie w tych kierunkach. To znaczy na początku zaczynasz, wiadomo, jako junior, potem jesteś programistą, potem jesteś seniorem. W międzyczasie pojawiają się role różnego rodzaju architektów, team leadów, koniec końców zostajesz menedżerem wyższego stopnia. To wszystko zależy od firmy, w której pracujesz, ale ja tutaj bardzo polecam pracę w mniejszych firmach, gdzie dołączamy na etapie, gdzie firma jest mała. No i mamy możliwość po prostu tworzenia tej firmy pomimo pandemii. Rynek pracownika w IT jakby pozostał rynkiem pracownika. W dalszym ciągu ludzie, pracodawcy zabiegają o to, aby zatrudnić programistów. No i praktycznie przez długi okres były oferowane nam różnego rodzaju perki w pracy, jak elastyczne godziny pracy albo praca zdalna. Teraz to jest jakby jeszcze szerzej popularne, no, co jakby jest bardzo często niespotykane w innych firmach, czasami też jest niespotykane obecnie w większych firmach, ale niemniej możliwość pracowania w elastyczny sposób, part-time bardzo często jest znacznie częściej obserwowane w IT, gdzie po prostu potrzeba rąk do pracy, jeżeli jesteś w stanie tylko wyrobić połowę etatu, no to jest szereg pracodawców, którzy na to pójdą, którzy i tak mimo to chcieliby Cię na swoim pokładzie, potrzebują wsparcia mimo wszystko. Też pracując zdalnie, wielu pracodawców nie zwraca uwagi na to, w których godzinach pracujesz, czy pracujesz rano, czy nie. To na pewno jest podejście, które ja szanuję, bo co to jest za różnica, o której zrobisz taska, o której coś zaprogramujesz. Ważne, aby robota była zrobiona. No i mam nadzieję, że takie podejście będzie jeszcze szerzej wykorzystywane też w większych firmach. Pracując jako programista możesz również pracować dla firm z zagranicy, co też jest bez znaczenia, bo możesz żyć w Polsce, ponosić koszty życia typowe, średnie dla mieszkańca naszego kraju, ale możesz zarabiać znacznie więcej. Kolejnym powodem jest pewnego rodzaju szacunek w pracy, szacunek od Twojego pracodawcy. Już wielokrotnie wspominałem w trakcie tego filmu, że pracodawcy bardzo często robią bardzo wiele, aby nas zatrzymać. Z tego względu możemy liczyć na szacunek.
Mamy też swego rodzaju komfort pracy, no bo bardzo często firmy inwestują w fancy biura, w benefity. Nie chcę mówić przy tym, że praca jako programista nie jest stresogenna, bo dla mnie osobiście bywa, ale naprawdę wydaje mi się, że komfort pracy, pomimo że nie zawsze to jest bezstresowa praca za biurkiem, jest naprawdę wysoki. W IT też rzadziej zdarzają się swojego rodzaju patologie w pracy, na przykład jak byłem nastolatkiem, pracowałem w gastro, zdarzało się, że ktoś nie przyszedł do pracy i musiałeś ty przyjść za niego, bo ta osoba za bardzo poimprezowała. W IT, no nie wiem, pewnie się spotyka z takimi sytuacjami też, ale na pewno rzadziej. Teraz powód, na który pewnie wielu z Was czekało, to znaczy wysokie zarobki. W IT, nie ukrywajmy, zarabiamy dużo i zarabiamy dużo niezależnie od tego, w jakim kraju żyjemy. Zawsze pensje, wynagrodzenia dla programistów są powyżej median, powyżej średnich, no bo po prostu nasza praca jest wymagająca, wymaga szeregu umiejętności i ludzie są adekwatnie opłacani. Teraz punkt numer 9, powód numer 9. Powiedzieliśmy sobie o wysokich wynagrodzeniach, no a w parze z wysokimi wynagrodzeniami programistów idą też benefity pozapłacowe. Nie mam tu na myśli tylko tych osławionych multisportów, owocowych czwartków, ale do takich benefitów należą chociażby elastyczne godziny pracy, o których powiedziałem, różnego rodzaju szkolenia i możliwość rozwoju, premie, bardzo często premie uznaniowe w zamian za dobrą pracę. Do moich ulubionych benefitów należą szkolenia różnego rodzaju, takie, które finansuje pracodawca i pozwalają one na to, abyśmy się rozwijali, abyśmy byli lepszymi programistami. Bardzo szanuję firmy, które tak robią. Co jeszcze? No, na pewno eventy firmowe, możliwość spotkania się z ludźmi, pogadania też poza pracą, przy piwie. Bardzo lubię okolicznościowe eventy. To wszystko sprawia, że naprawdę praca w IT szeroko pojętym jest super, atmosfera w pracy jest fajna. Też bardzo lubię możliwość pojechania do klienta, spotkania się z klientem, porozmawiania. Bardzo często wiąże się to z trochę dalszą przejażdżką albo nawet podróżą do innego kraju. Naprawdę praca w IT pozwala na zgromadzenie szeregu bardzo różnych i bardzo dobrych doświadczeń.
Doszliśmy do końca tej listy. Ostatnim powodem, o którym powiem, będzie fakt, że możemy bardzo łatwo przejść z bycia programistą do prowadzenia własnego biznesu. To może być biznes usługowy typu firmy software house'owe, które po prostu świadczą usługi, ale też możemy zacząć tworzyć swój projekt. Bardzo dużo projektów IT, które powstało, było po prostu zapoczątkowane przez programistów, którzy wiedzieli, jak coś zrobić i mieli pomysł. No i to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o tą listę. Nie chciałem wymyślać nic więcej na siłę, także jeżeli masz jakiś pomysł, myślisz, że o czymś nie powiedziałem, to daj znać w komentarzach. Zamierzam rozhulać trochę kanał binarnie.pl na YouTubie, także jeżeli myślisz, że jest jakiś temat, o którym powinienem powiedzieć, nie wiem, na temat na przykład mojej kariery, na temat jakiegoś aspektu pracy jako programista, to też daj znać w komentarzach. Na pewno nagram film o wadach pracy jako programista, bo moim zdaniem takich też jest kilka. Do zobaczenia w następnym filmie.